Ponieważ tutejsza restauracja cieszy się dwoma czapkami kucharskimi w przewodniku Gault Millau, więc pomyślałem sobie, że nie od rzeczy będzie przedstawienie Państwu miejscowego wybitnego szefa kuchni. Drodzy Państwo, oto pan Norbert Steiner. Grüß Gott.
Grüß Gott, freut mich.
Was wollen Sie kochen heute?
Wir kochen heute eine Entenbrust mit Hetscherlrahm.
Ja.
Das sind Hagebutten, das sind wilde Rosen.
Aha, drodzy Państwo, zasadnicze dwa składniki tej potrawy.
Mhm.
Piersi z kaczki oraz rodzaj konfitury z owoców dzikiej róży. Also, bitte schön.
Mhm. Ja.
Salz und Pfeffer, ja?
Tun wir jetzt salzen und pfeffern, ja?
Mhm. Trzeba przyprawić piersi nacięte, proszę zobaczyć, skórka jest nacięta. Schwarze Pfeffer.
Und schwarzen Pfeffer, ja.
Okej.
Ja. Ja. Andere Seite auch.
Okay. Ja, z dwóch stron oczywiście.
Ja. Passt schon. Und jetzt braten wir es an.
Na patelnię pan Norbert wlewa sklarowane masło, które tutaj nazywa się Butterschmalz. Ist das gut Temperatur?
Ja.
Ja. I teraz począwszy od e, strony ze skórą, smażymy krótko piersi z kaczki. Obsmażone piersi trzeba teraz zdjąć z patelni i one wędrują do pieca dosłownie na piętnaście minut.
Ja.
Piersi z kaczki to jedne z piękniejszych piersi w świecie. Kto raz jadł prawdziwe francuskie magret de canard, wie, o co chodzi. E, Tutaj mamy klasyczną francuską metodę przygotowywania ich, ale z typowym dla tej okolicy sosem. Also,
So. Wir brauchen dazu etwas Mehl.
potrzebujemy teraz odrobinkę bardzo drobnej pszennej mąki,
Ja.
którą wrzucamy na ten Butterschmalz, czyli sklarowane masło, na którym smażyły się piersi.
Da tun wir,
Aha. Teraz wlewamy do tego wino czerwone. Ist das Zweigelt?
das ist Zweigelt, ja.
Zweigelt, czyli najbardziej typowa czerwona odmiana dla tych okolic.
Ein bisschen ablöschen.
O właśnie tak. I trochę świeżo wyciśniętego soku z pomarańczy. Koniecznie świeżo wyciśniętego, zupełnie inny smak niż z kartonu. Danke.
Dankeschön.
Ja.
Dann geben wir dazu frischen Thymian
Świeży tymianek. I najważniejsza rzecz.
und, und dann von der Hagebuttensauce.
I proszę zobaczyć, to są owoce dzikiej róży, a tutaj mamy z niej e, konfiturę.
To się powinno chwilkę pogotować i będziemy to doprawiać miodem.
Mhm.
Das ist Honig?
Honig, ja. Geben wir ungefähr einen Esslöffel. Also.
I dwie spore łyżeczki miodu.
Ja.
Ok.
Dann fehlt uns eigentlich nur noch Salz und Pfeffer wieder.
Oczy-, oczywiście odrobinę soli i pieprzu.
Ja. Ja.
Teraz jeszcze to się powinno chwilę pogotować, a na wydaniu będzie się do tego dodawać, e, ubitą słodką śmietankę. Takie piersi tradycyjnie jada się tutaj z kluseczkami, e, z ciasta ziemniaczanego, twardego, które są obsmażane na złoto. I właśnie takie kluseczki mieliśmy na talerzu. Sos ist fertig, ja?
Mit dem Obers müssen wir es ja auch aufmontieren und dann geht's schon.
A, ja, ja, ja. Tak jak powiedziałem wcześniej, na końcu dodaje się tutaj, e, bitą śmietanę.
Aber nur ganz kurz und nicht mehr zu lange kochen,
Aha, i to się już musi króciuteńko tylko gotować.
sonst, sonst fällt das Obers wieder zusammen.
Ja. Inaczej śmietana siądzie. Więc tylko trzeba całość rozmieszać i już będzie w porządeczku.
So.
Aha. Trochę tego sosu z przewagą śmietany wędruje już na talerz. I teraz piersi, jak się domyślam. Tak jest. Góra piętnaście minut w piecu. One mogłyby być nawet jeszcze bardziej różowe w środku, ale to już jak Państwo uważają. We Francji one są nieodmiennie krwiste, ale w środkowej Europie, y, ludzie wolą rzeczy bardziej wypieczone. Kroimy je w plasterki w każdym razie, układamy na sosie. Das ist fertig. Ja.
Fertig. Man kann schon essen.
Wunderbar, wunderbar.
Okay.
Dankeschön, dankeschön, <laughs> dankeschön.
Bitteschön. Hat mich sehr gefreut. <laughs>
Drodzy Państwo, jeszcze rzut oka. To naprawdę piękna rzecz. A oto najstarsza część piwnicy pod, e, dawnym opactwem. Zgromadzone tutaj butelki są dość wiekowe, choć nie starsze niż z roku tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego piątego. Pamiętajcie Państwo, do tego roku była tu Armia Czerwona. Cóż, na koniec wypada nam wszystkim życzyć, byśmy starzeli się równie pięknie i godnie jak austriacki Riesling. Kłaniam się. Do widzenia.